Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W 3 minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Ostatnio, będąc w Lublinie, przewodniczka opowiadała nam o Hasydach. Hasydzi są to odłam Żydów, który jest przeciwieństwem Żydów ortodoksyjnych. Oni wywodzą się z biedoty, oni nie mieli pieniędzy i w związku z tym nie mogli sobie pozwolić, żeby czytać Torę, studiować, ponieważ musieli pracować, żeby utrzymać rodziny. Ale ich ideologia życia bardzo mi się spodobała, ponieważ Hasydzi mówią, że jeżeli robisz cokolwiek w życiu, to rób to z zaangażowaniem i rób to z pasją, bo w ten sposób wielbisz Boga. Co to znaczy? Jeżeli tańczysz, to tańcz na maksa, bo wielbisz Boga. Jeżeli modlisz się, to angażuj się w modlitwę, ponieważ wtedy wielbisz Boga. Jeżeli pracujesz, to pracuj tak, żeby być tam całym sobą, ponieważ wtedy wielbisz Boga. I bardzo spodobało mi się to podejście. To podejście, które mówi o zaangażowaniu. Cokolwiek robisz w życiu, czy jesteś śmieciarzem, sprzedawcą, fryzjerką, nauczycielem, to, co robisz, rób z pasją, angażuj się, a wtedy dopiero będą tego efekty. Ostatnio słyszałam też przykład właśnie śmieciarza, który był uwielbiany na całym osiedlu, który witał wszystkich rankiem, który z taką pasją i zaangażowaniem wykonywał swój zawód, że wszyscy czekali na tego śmieciarza, kiedy przyjdzie i opróżni ich kubły. Ja mam inne doświadczenia, ponieważ u nas w okolicy ciągle są kubły powyłamywane, ponieważ śmieciarze, którzy przyjeżdżają, rzucają kubłami i pokazują, że wcale ich ta praca nie cieszy. Więc jakże ważne jest to zaangażowanie i robienie każdej rzeczy z pasją, bo każda rzecz w życiu może dawać ci radość i może dawać innym szczęście, ponieważ tą energią możesz się dzielić. Więc jeśli coś robisz, rób to z zaangażowaniem, a wtedy świat będzie lepszy. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.